Teraz, proszę Państwa, w naszym magazynie spora dawka żużla, tak jak zapowiadaliśmy, a naszym gościem jest Piotr Żyto, trener Falubazu Zielona Góra. Dzień dobry, panie trenerze.
Witam serdecznie.
Jak forma po okresie świąteczno-noworocznym?
Rosnąca. <laughs>
Panie trenerze, wrócił pan po długim czasie do Zielonej Góry. Jakby się ktoś tak zastanowił, jak się zmienił przez te dziesięć lat Piotr Żyto? Jaki, jakim był człowiekiem, a jakim jest teraz?
Myślę, że trochę spoważniał już, <laughs> ale ogólnie to, to chyba się nie zmieniam. Już tyle lat. Trzeba być normalnym i, i tyle. Tak samo się zachowywać, bo czy są sukcesy, czy porażki, tak ma być. No.
Trenerze, trochę czasu już minęło od tego, jak, od, od momentu, kiedy poznaliśmy składy wszystkich drużyn ekstraligowych na sezon dwa tysiące dwudziesty. Jak pan ocenia siłę, potencjał swojej drużyny na tle, na tle tych pozostałych ekstraligowych?
Tak, zdaniem ekspertów do grona faworytów nie należymy, co mnie się bardzo podoba, bo rola faworyta jest ciężką rolą. Zresztą przerobiłem to w ubiegłym roku w Rybniku. Także w spokoju przygotowujemy się do sezonu i myślę, że, że nie będzie źle.
A znamy już terminarz P G E Ekstraligi, on się niedawno pojawił. Jakby go pan skomentował?
Wie pan, ten no, terminarz jak terminarz, no, z każdym trzeba pojechać i, i, i tyle.
Mhm.
No. <clears throat> Do każdego meczu trzeba być przygotowany na sto procent. Nie patrzeć, czy to jest drużyna y, teoretycznie słabsza, czy lepsza. Czy to, czyli każdego przeciwnika trzeba traktować to sam, tak samo i, i to nie ma dużego znaczenia, jaki to jest kalendarz. No. Jak się będzie wygrywało od początku, to będzie okej.
A czy jest spotkanie, na które jakoś pan wyjątkowo czeka w Ekstralidze? Myślę tutaj o <laughs> meczu z Rybnikiem.
Nie, myślę, że to jest normalny mecz jak każdy inny i na pewno y, chciałoby się też ten mecz wygrać, a jest to pierwszy mecz.
Mhm.
Y, Myślę, że jak się dobrze przygotujemy, <clears throat> to no, powalczymy o zwycięstwo.
A wrócę jeszcze do, do tego, do tej zmiany przynależności klubowej, że tak to nazwę. Ciężko się panu rozstawało z Rybnikiem? Czy to była łatwa decyzja, bo na tyle dobre wspomnienia ma pan z Zieloną Górą, że jak się Falubaz odezwał, no to, to było jasne, że wracam do, do Winnego Grodu.
Na pewno y, z kibicami ciężko się rozstać, bo też są fantastyczni, podobnie jak tu w Zielonej Górze. Jeździli za drużyną na, na każdy mecz, nawet do Daugavpils spora grupa kibiców przyjeżdżała. No ale tutaj otrzymałem konkretną ofertę i można powiedzieć, osiągnąłem to największe sukcesy swoje jako trener, tak? I po prostu no, przekonał mnie prezes Wojtek Domagała, że warto tutaj wrócić i, i jestem.
Czyli nie było kontaktu. Tak możemy trochę kulisy odsłonić, czy niekoniecznie? Czy, czy rzeczywiście było tak, że klub się z panem skontaktował gdzieś tam już jak to okienko transferowe się zaczęło, czy był jakiś, nazwijmy to, romans z Piotrem Żyto w trakcie, w trakcie gdzieś tam rozgrywek?
Nie, decyzja, tak jak powiedziałem wcześniej, zapadła w ciągu trzech dni. Też powiedziałem prezesowi, że przecież macie trenera, bo ja nie lubię w czyjeś buty wskakiwać i komuś doły kopać.
Mhm.
No, że no, nie będą się rozstawać z Adamem. <clears throat> W powody nie wnikam. I powiedziałem, jak już wtedy będziecie mieli wakat, to, to wtedy możemy, możemy porozmawiać. I no mówię, trzy dni, spodobało mi się to, to podejście i, i jestem.
Wrócę jeszcze do tematu składu. Trzech uczestników cyklu Grand Prix w składzie Stelmetu Falubazu Zielona Góra na sezon dwa tysiące dwudziesty. To jest atut, czy, czy niekoniecznie?
Na pewno stres będzie w te sobotnie wieczory, bo wiadomo, jest to sport kontuzjogenny i, i, i różnie to w żużlu bywa. Mam nadzieję, każdy ma taką trenerów nadzieję, że kontuzje będą omijały jego zawodników i oby tak było. Zresztą nie życzę kontuzji nikomu, bo, bo to jest, można misterny plan sobie zbudować. No jedna kontuzja może, może wszystko, wszystko zwali, zawalić i po prostu dlatego na pewno będzie to, to te soboty będą nerwowe. No, gdzieś tam w obwodzie będą zawodnicy też czekali, niektórzy.
Mhm.
No ale, ale miejmy nadzieję, że, że wszystko się poukłada i będzie, nie będzie potrzeba tak się denerwować.
A jak już jesteśmy przy kwestii Grand Prix, jakie ma Pan zdanie na temat zmiany promotora cyklu? Coś to, coś to zmieni? Czy może to wpłynąć jakoś na atrakcyjność tych, te, tego cyklu, tych zawodów?
Wie pan co, ja od pewnego czasu przestałem się przejmować innymi rzeczami i <clears throat> skupiam się na swojej pracy. To, że się zmienia promotor, no to mnie nie dotyczy w sumie, tak?
Mhm.
To, to ma być, jeśli to będzie z korzyścią dla, dla żużla światowego, to, to, to dobrze. Jeżeli zobaczymy, jak to wyjdzie, bo nie można oceniać jeszcze przed. Muszą też dostać szansę popracować i, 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 i zobaczymy.
Jak będzie, jaki pomysł ma Piotr Żyto na zielonogórski tor w sezonie dwa tysiące dwudziestym? I tak wracając znowu do, do przeszłości, czy to, że pracował Pan już w Zielonej Górze, to będzie miało jakiekolwiek znaczenie, no nie wiem, pomoże przy przygotowywaniu tego toru, czy to jest taka mrzonka, bo, bo ten tor przez te lata już się na tyle zmienił, że, że nie będzie ta jakby wiedza z tamtych lat miała większego znaczenia.
No, żeśmy wykonali w listopadzie dosyć potężną pracę z torem, bo trzeba było zdjąć część nawierzchni, bo za dużo tego toru było. Porozumiałem się z trzema toromistrzami.
Po prostu musi być też ta współpraca na linii toromistrz, trenerzy, można powiedzieć, musi być wzorowa, bo jeżeli no nie, nie będzie jej, no to, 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 to no nie będzie efektu. No, na wynik składa się wszystko i praca w warsztacie mechaników, praca toromistrza, praca trenerów, sztabu szkoleniowego, praca klubu i, i to wszystko musi współgrać.
Mhm.
Także mm, mamy fajną grupę tych toromistrzów i, i myślę, że mm, będzie wszystko tak robione, y, przygotowywane, jak się należy. Myślę, że y, treningi będą się odbywały już w takich warunkach jak, jak mecze. Ta cała procedura będzie przygotowywania toru od rana, tak jak na meczu. I, i, i to, to też w tym upatruję tej, tej, tej takiej stabilizacji, że zawodnik już nie powie, że na treningu było inaczej, bo tam godzinę przed jeszcze tam go doklepywali czy coś. Będzie tak zrobione, jak ma być i, i, i toromistrzowie o tym wiedzą, zgodzili się z tym, także w kompetencje między nami nikt się nie będzie wcinał. Będziemy, będę tą osobą odpowiedzialną, będę z nimi tylko współpracował, tak?
Mhm.
Jak trener powie, tak mają zrobić i, i myślę, że to wtedy jakieś efekty z tego będą. Tor, tor musi być atutem gospodarzy, bo wiadomo, że <clears throat> nie da się zrobić już, odchodzi się od tych torów takich dziurawych, przyczepnych, są komisarze, którzy na to nie pozwalają, ale odkąd weszli, ja też nie miałem problemu, bo tor i w Rybniku, czy na innych stadionach, gdzie pracowałem, był zawsze regulaminowy, przygotowany perfekcyjnie i, i zawodnicy też wiedzieli, że jeżeli przyjeżdżają do siebie, to, to są u siebie, tak? No zobaczymy, może się uda zrobić tak, żeby było trochę więcej ścieżek do ścigania, do, do wyprzedzania, bo, bo to jest, można powiedzieć, solą wokół tego, tego całego sportu, a nie tylko, żeby decydował start, pierwszy łuk i, i, i koniec.
Mhm. A trenerze, jaka jest Pana opinia na, na temat komisarzów, komisarzy w, w P G E Ekstralidze? I nie pytam, czy, czy oni są dobrzy, czy źli, tylko bardziej o to, czy rzeczywiście jest tak, jak mówi część trenerów, menedżerów, że, że trochę jednak no, przeszkadzają dzisiaj w przygotowaniu tego toru, tak jakby się chciało zawsze.
No jest kilku komisarzy y, takich no, fajnych, z którymi można y, współpracować, tak?
Mhm.
No jest kilku takich jeszcze upartych, <laughs> ale, ale no tak to w życiu jest, że, że nie wszystkimi się da. Ale ogólnie y, idzie się w, tej, w tym kierunku, no bo skoro tor jest przygotowany bez zastrzeżeń, tak? No to komisarz też wtedy wie, że, że no, no co może zarzucić. No mogę tylko przytoczyć słowa komisarza Kuśnierskiego na, na meczu finałowym w Rybniku, jak jechaliśmy z Ostrowem. No sam się wypowiadał, że no nie ma się do czego doczepić. No nie ma się do czego doczepić. No i, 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 i to było no, takie fajne, bo, bo W sumie zabrzmiało to jako pochwała, także wszystko było normalnie.
Mhm.
Mecz był też ciekawy i trochę ścigania było.
Trenerzy czy juniorzy Falubazu, patrząc na wyniki chłopaków z końcówki poprzedniego sezonu, drużynowe Mistrzostwo Polski Juniorów, młodzieżowe Mistrzostwo Polski Par Klubowych, fajne wyniki, myślę, w końcówce zwłaszcza sezonu ekstraligowego. Czy to może być taka tajna broń yy, Falubazu, tak to nazwę, w sezonie dwa tysiące dwudziestym?
Na pewno te sukcesy zbudowały ich morale i tak dalej. Zobaczyli, że też nie są gdzieś tam jakimiś pionkami do bicia, tylko, tylko że mogą te karty rozdawać, zwłaszcza w tych kategoriach młodzieżowych i na pewno jest to też atut naszej drużyny.
Mhm.
Mamy, można powiedzieć, trzech równorzędnych tych juniorów. Z tego też powodu żeśmy weszli w układ z drużyną z Opola i tam Kuba Osyczka pójdzie jako, jako zawodnik wypożyczony tylko na ligę, a znowu Mateusz Tonder i Damian Pawliczak będą na zmianę na zasadzie gościa jeździć.
Mhm.
Także <clears throat> jest też tyle lepiej, że jeżeli pojedziemy ligę w Falubazie w niedzielę, dwójka, ta, która się będzie lepiej prezentowała, pojedzie w zawodach, a jeden zawsze będzie miał możliwość startu w tej drugiej lidze, gdzie na pewno też te starty mu pomogą w utrzymaniu dobrej formy. Nie będzie siedział przed telewizorem czy na trybunach, a, a będzie jeździł.
Oni ostatnio wrócili, mówię o młodych chłopakach, no i Patryk był też z nimi z obozu przygotowawczego. Jak teraz te przygotowania y, pana zespołu będą wyglądały już do, do tego głównego zgrupowania w Szklarskiej Porębie?
No teraz klub, dla tych amatorów klub prowadzi zajęcia tutaj na miejscu. Wiadomo, starszyzna, że tak powiem, seniorzy przygotowują się we własnym zakresie i są to sprawdzone już, już rzeczy. Przez ileś lat się przygotowywali dobrze i nie mam prawa im nie ufać, że się nie przygotują. No i myślę, że takim zwieńczeniem tego wszystkiego będzie nasze zgrupowanie yy, wspólne już razem yy, na koniec tego okresu przygotowawczego.
Dwie kwestie jeszcze chciałem poruszyć z trenerem. Tabela biegowa to jest taka nowa no, zmiana, w, w, nowinka można powiedzieć w P G E Ekstralidze, już pewnie ją pan przestudiował, więc co nam może pan o niej powiedzieć? I jest tak, jak gdzieś tam pojawia się na stronie P G E Ekstraligi komunikat, że to uatrakcyjni rozgrywki. No tego na razie nie wiemy, natomiast jak pana zdaniem ta tabela biegowa się prezentuje?
No na pewno tak, dużą pracę wykonali panowie z Ekstraligi, robiąc tą tabelę, bo też miałem możliwość być na, na prezentacji tej tabeli.
Mhm. Bo też dodajmy, że ona tak naprawdę weszła za aprobatą menedżerów.
Tak, byliśmy, mieli być wszyscy, na osiem klubów przyjechały cztery. No i dinozaury, Cieślak, Chomski, że to się stawili. Był też jeszcze przedstawiciel Grudziądza. No i też tam drobna korekta jedna weszła, naszym zdaniem.
Przychylili się do tego działacze. I uważam, że, że większe, większe możliwości taktyczne będzie miał trener. Teraz było tak, że no w sumie ten skład to już się podawało stały, jak z, z pamięci można powiedzieć tak.
Z, pam- z pamięci.
Tutaj też, yy, zwłaszcza u siebie, będzie można troszkę pokombinować, bo wiadomo, na wyjazd to się podaje skład jako pierwszy. No ale, ale jeśli przyjdzie skład gości, wówczas można usiąść, lekka burza mózgów, co zrobić, żeby było lepiej, bo na przykład w pierwszym wyścigu jadą zawodnicy z numerami jeden, trzy, dziewięć, jedenaście, czyli dawni prowadzący parę.
Mhm.
No i któryś z nich jednak będzie musiał czwarty przyjechać, tak? No, no, no niestety to jest sport. Czy to poświęcić tego kosztem tam. Dobrą, dobrą rzeczą jest też to, że nie będą mogli zawodnicy narzekać, bo w pierwszej kolejce, pierwszej serii jak jadą, ci co jadą z wewnętrznych pól, w drugiej serii jadą z zewnętrznych i zamiennie, także taki zawodnik z dziesiątką czy z dwójką, jak, jak, jak trafił na taki numer, to jechał dwa razy z czwartego czy z trzeciego pola z zewnętrznej i czasami nie dało się <laughs> zrobić punktu, został odstawiany i, i tyle.
Mhm.
Teraz jest tak, że nawet ci zawodnicy, chyba dwunastka będzie jeździła też z młodzieżowcem. No jest to troszeczkę, troszeczkę taktyki i, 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 i dla menedżerów, wydaje mi się, trenerów jest to naprawdę super sprawa, że, że coś w końcu wdrgnęło i tą tabelę się zmieniło.
Mhm. Na koniec taka informacja z ostatnich, z ostatnich dwóch, trzech dni, niekoniecznie akurat związana z Falubazem, ale Maksym Drabik złapany na dopingu, zaskoczyła Pana ta informacja?
Wie pan, to doping jako doping, bo on tam płukanie sobie zrobił, czy tam był chory. Ja powiem, nie, niedozwolone smaganie, ale powiem tak, to nie jest mój problem.
No powiedzmy tak, niedozwolone wspomaganie.
To jest problem Wrocławia. Ja się skupiam, tak jak powiedziałem panu, na, na swoich.
Mhm.
Co oni zrobią, jak będzie, czy ten Wrocław będzie z Drabikiem, czy bez. Yy, trzeba, trzeba.
Ja bardziej nie pytam o Wrocław, tylko po prostu sam fakt, że, że, że coś takiego miało miejsce.
No, no, ponoć profesjonalny klub. Pan Rusko y, tam cały czas trzymał to wszystko w ryzach i nie wiem, jak to wyszło. I nie, nie, nie dociekam, bo to <laughs> naprawdę nie jest mój problem. Ja się skupiam tutaj na tym, żebyśmy jak najlepiej jechali i się najlepiej przygotowali do sezonu.